Krzysztofie.
Cześć, Wojtku.
Ja chciałem, bo przygotowałem właśnie rybkę bożą z bułeczką. Ty masz też tam. I po prostu chciałem... O, to z cebulką bożą. Całe te. Weź łyżeczkę. Panie Krzysztofie, proszę nie... Trzeba spróbować, co ja zrobiłem.
Mam.
Ludzie wysłali, żebyśmy ogółem testowali, czy to smaczne. To na pewno jest bardzo pyszne.
Dobrze, panie Wojtku, dobrze.
To bułeczkę, którą ja kupiłem, świeża. I po prostu proszę częstować się. Bo ja chciałem... O, tak właśnie. To jest bardzo smaczne na pewno. Mmm.
Mm.
Od zera do dziesięciu?
Mmm. dziesięć. Bardzo pyszne.
A to przysłali widzowie, tak?
Tak.
Z paczki proszę, proszę jeść. A, tak się je właśnie, żeby nie rozlewać, żeby nie...
Z jednej michy.
Z jednej michy. My jak prawie jak bracia, jak rodzina.
No.
Mm.
Mm.